Dzień dobry, witam serdecznie w takim oto miejscu. Jest to jakiś czynny tutaj tor przemysłowy. Jestem chyba na terenie miasta Kutno. Na pewno są to okolice tego miasta i możliwe, że jestem dokładnie administracyjnie na terenie miasta. Tego dokładnie nie wiem i nie wiem również, co to jest za bocznica, czyli do jakiego zakładu to prowadzi, ale znaleźliśmy się tutaj, więc przejdziemy się kawałeczek króciutki i pokażę Wam tutaj, jak to wygląda, no bo jest to zdecydowanie klimatyczna kolej przemysłowa, więc warto się ten kawałeczek przejść, zobaczyć sobie, jak się tutaj to prezentuje. Więc tutaj mamy jakiś wiadukt nad tym torem i tor, którym teraz idziemy, prowadzi do kilku różnych zakładów, z tego co widziałem na mapie. I nie wiemy, ile z tych zakładów są wyposażone w jeszcze czynne bocznice. Wydaje mi się, że powinno tutaj być czynnych więcej niż jedna bocznica, bo tak jak mówię, na mapie było kilka tych bocznic do różnych zakładów, więc jest to zdecydowanie fajne miejsce. No bo zawsze fajniej, jak jest potencjał na to, że pociągi będą jeździć do różnych zakładów. Tutaj już widzimy, że tor, który idzie w prawo, bo tutaj jest rozgałęzienie, które właśnie minęliśmy, tor, który idzie w prawo, jest mocno wyjeżdżony, natomiast tor, który idzie w lewo, tutaj przejdę przez te tory, tor, który idzie w lewo, jest dużo słabiej wyjeżdżony, naprawdę konkretnie słabiej. Um, także już widzimy e, tutaj, e, już wiemy tutaj troszkę więcej na temat tego, co się tutaj dzieje. No i ogólnie rzecz biorąc, e, tutaj tak wyjątkowo wyparowało mnie do do tego miejsca. Przy czym jestem tutaj jedynie na chwilę, żeby Wam pokazać to miejsce. Zobaczymy sobie tutaj kolejne rozgałęzienie, jak wygląda sytuacja z wyjeżdżeniem. No więc tutaj ten tor, który idzie na lewo, jest mocno wyjeżdżony i tor, który idzie na prawo, z tego co widzę, też jest mocno wyjeżdżony. Także fajnie. No i widzimy, że zamek jest otwarty na szynie, co może oznaczać, że być może nawet jakiś pociąg tam jest teraz. Tutaj jest otwarty zamek. Um, miejsce jest bardzo klimatyczne. Fajnie byłoby, gdyby udało się tutaj coś złapać. Um, także, tak jak mówię, jestem tutaj tylko na chwilę. Jestem tutaj przejazdem tak naprawdę w tym miejscu. Um, także zobaczymy. Możliwe, że możliwe, że przejdziemy się jeszcze dalej, jeszcze dalej tym torem e, i zobaczymy, czy tam dalej coś może jest, może coś tam się dzieje. Skoro jest otwarty zamek na torze, to jest to na swój sposób kuszące, żeby to sprawdzić. I tak jesteśmy tutaj tylko na chwilę. Też oczywiście kuszący jest ten tor po prawej stronie, który, z którym teraz już w tym momencie nie mamy styczności i kontaktu, bo jesteśmy przedzieleni już krzakami po prawej stronie. Um, pomyślałem właśnie, że pójdę sobie tym torem, bo akurat tutaj otwarty był ten zamek i to mnie zwabiło, czyli ten otwarty zamek możemy śmiało określić wabikiem. To był po prostu wabik, którym zostałem zwabiony, niczym jakieś zwierzątko, które szuka pożywienia i jakiś wabik jest i to zwierzątko idzie tam, bo tam jest jedzonko. <laughs> Także można powiedzieć, że ja tutaj troszeczkę zachowałem się w ten sposób. Nie wiadomo, na ile to jest dojrzałe zachowanie, które zaprezentowałem. Także kawałeczek się przejdziemy tutaj. Widzę, że jest jakiś taki mini przejazd przez tor, do którego się zbliżamy właśnie. Nie wiem, na ile wy widzicie to, co się dzieje na ekranie teraz, bo e, słońce, słońce mocno daje. Możecie tutaj niezbyt dobrze widzieć.
Jest duży klimat. Przejdziemy sobie tutaj przez ten tor. Może pójdziemy ścieżką kawałek. Dobra, ja na razie kończę nagrywanie, zaraz do Was wrócę. No cóż, no tam są jakieś zakłady, no nie. Tutaj jesteśmy w środku pola. E, także no, te bocznice gdzieś tam do tych zakładów prowadzą. My sobie już raczej wrócimy. E, także e, jeszcze kawałeczek tutaj się przejdę tym torem w drugą stronę, czyli przejdę ten odcinek, którym szliśmy przed chwilą. E, no i tyle. I jeszcze później e, na chwilę się z Wami połączę, przy czym to jest już e, końcówka tego krótkiego, specjalnego vloga, w którym chciałem Wam pokazać ten klimatyczny szlak. W zasadzie jest tutaj kilka różnych bocznic. Myślę, że to jest wartościowe zobaczyć to. No i tyle. I ogólnie rzecz biorąc, teraz jeszcze się przejdę w drugą stronę. Jestem tu tylko na chwilę, ale myślę, że warto było pokazać Wam tutaj. Może to będzie dla kogoś taka inspiracja. Jesteśmy znowu w tym miejscu, w którym tutaj byliśmy wcześniej. No, powiem szczerze, że to miejsce jest bardzo klimatyczne. Jeżeli jesteś gdzieś z okolic, jeżeli tutaj nie jest Ci trudno się dostać, to polecam tutaj przyjść. Można tutaj spokojnie zrobić różne ciekawe materiały. I nie wiem, czy są jakieś materiały w ogóle z tych bocznic tutaj. Także no, cieszę się, że tutaj miałem okazję być i pokazać Ci te miejsca. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.